Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy w Panik kolejny raz. Zobaczymy, jak mi pójdzie tym razem, czy ktoś mnie złapie, czy ktoś mnie dorwie. W ogóle zobaczcie, jaki mam piękny strój. Aha, okej. Czemu wy stamtąd lecicie? O dobra, to jest jeden ten. Skaner, czytnik cen. Chusteczki, popcorn i cytryna. Chusteczki, popcorn i jak wygląda popcorn? Aha, dobra. Tak jak w filmach wygląda popcorn. Dobra, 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 dobra. Chusteczki. Okej. Chusteczki. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Chusteczki, popcorn i cytryna. Chusteczki, popcorn, popcorn. Popcorn musi tam gdzieś być na półce. Chyba. Chyba, ja umrę. Ja umrę. Czy tutaj można się ożywić? Czy to jest po prostu tak, że mnie zapije i umieram od razu? Chusteczki, popcorn i cytryna. Na razie widzę tylko ciastka i fasolkę. On mi tu wyskoczy, prawda? O, jest popcorn, jest popcorn, cytryna. Cytryna, czy ja do tego miałam iść? Tak, tutaj. On gdzieś jest, ale ja nie wiem gdzie. Ja nie zamierzam się odwracać. Czy to jest cytryna? To jest chyba cytryna. Gdzie on jest? A tam. Laj, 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 laj. On za mną idzie. Laj, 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 laj. Czemu to jest wszystko powywalane? Skanuj, dobra, są chusteczki. Jest popcorn, jest cytryna. Dobra, leć do kolejnego, gdziekolwiek jest. Czemu to jest tak wszystko porozwalane? Czemu to jest tak wszystko porozwalane? Tutaj. A właśnie, ty może ja magnesa wezmę. O Jezu, się wystraszyłam ciebie. Ale się ciebie wystraszyłam. Gdzie jest magnes? Hello? Ser, ciasto i bagiel. Ser, ciasto. Ser, ciasto i bagiel. Bagiel. Sorry, że ja tak się powtarzam, ale <laughs> ja mam pamięć dobrą, ale na dłuższe dystanse. O. Ser. Ser. Tu. Magnes. Bagiel. Czy to jest bagiel? Bajgel. Tak. I teraz gdzie moje te? Czy ja do tego miałam iść? Nie, raczej nie do tego, bo tutaj nic nie ma.
I że jeszcze mnie gry nie nauczyły orientacji w terenie, naprawdę. On był gdzieś tutaj? Nie wiem. Ojej. Nie, raczej nie. Gdzie on jest? Znaczy ten potwór. Czy tutaj? Czy tutaj? Obok tego mydła, szczotki albo czegoś? Jest. 2, 3. Dobra. Sukces. Mamy sukces. Teraz musimy... Fajnie, że mi się w ogóle moje produkty podświetlają na dole, nie? To jest bardzo fajne, bardzo pomocne. Gdzie jest kolejny czytnik? Ja za chwilę na niego wpadnę, nie? Ja za chwilę na niego wpadnę, znając moje szczęście. Czy tutaj gdzieś będzie po środku? Czemu tu niektóre tak jakby... Czy to się gra niedobrze załadowała, czy o co chodzi? Ciasteczka, płatki, babeczka. Aaaa! A ja mam tego przecież mogę użyć. Ciasteczka, kurde, nie pamiętam. Co ja miałam wziąć? Co ja miałam wziąć? Co ja miałam wziąć? No przecież ja mam tego! O co wam chodzi? Aaaa! Aaaa! No przecież ja mam... O, dobra. O, dobra, teraz zadziałało, teraz zadziałało, wtedy nie chciało zadziałać. O Jezu, co tu się stało? Jeszcze raz. Ciastka, <laughs> babeczka, to sorry, ale ja... Babeczka, płatki, ciastka. Babeczka, płatki, ciastka. Babeczka, płatki i ciastka. Dzień dobry. Babeczka. Ojej, komuś kark poszedł. Babeczka, płatki i ciastka. K, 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 K. I jar z ciasteczkami. Jar z ciasteczkami. Gdzie jest jakiś słoik z ciasteczkami? Komuś tam chrupią kości. Ratunku! Ratunku! Ja umrę! Ja umieram! On jest za mną! <laughs> Pomocy! Czy oni cały czas goni? Nie wiem, gdzie są te ciastka w tym słoiku? Gdzie są te ciastka? Ja tu nie widzę żadnych ciastków. O, tam są ciastka, tam są ciastka, tam są ciastka, tam są ciastka, tam są ciastka. Dobra, dobra, dobra. Teraz nagle dwa. I teraz które to było? Aha, to było to tam na warzywach. O Jezu, on tam jest, prawda? On tam jest. Na, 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 nie macie, nie macie. Wcale cię tu nie ma. Wcale cię tu nie ma. Ciasteczka, płatki i babeczka. No przecież miałam babeczkę, co się stało? Ej, jesteście mi świadkami, że miałam babeczkę, prawda?
O, lo, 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 lo. Co on się dzisiaj tak na mnie uwziął? O co mu chodzi? O co mu chodzi? Gdzie on polazł? Gdzie on polazł? Czy ja właśnie jestem w tym samym przejściu prawdopodobnie? Babeczka, o nie. A dobra, ktoś go zaszykował. Czemu mi się plecak robi taki czerwony? To znaczy, że on tu gdzieś jest w pobliżu, czy że co? Bo ja nie pani Maju. O, nowość. Czerwona cebula. He? Dzień dobry. Gdzie jest mój skaner? Czekajcie. Gdzie jest mój skaner? Czy skaner też zmienia miejsce? Czy tak było w ostatniej grze? Gdzie jest skaner z babeczką, ciasteczkami i płatkami? Na pewno nie tutaj. Tutaj? Czy to ten? Tak, to ten, dobra. Czemu aż tyle przeleciałeś przez cały sklep? Dobra, mam. I teraz muszę znaleźć sobie wyjście, które też jest nie wiem gdzie w tym momencie. Czy już wszyscy uciekli? Chyba jeszcze nie, chyba jeszcze nie, chyba jeszcze nie. Ale jest ciemno. Poziom zagrożenia wzrósł. To jeszcze bardziej mógł wzróść. Jeszcze bardziej mógł wzróść. Jej, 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 uciekłam. Brokuły ze mną tańczą. Jakieś ciastka posklejane razem. Miejsce czwarte. Spoko, ja się z tym pogodzę. Lecimy jeszcze raz. Lecimy jeszcze raz. Weźmy sobie tryb gracza. Może ja będę. A jak nie, to będę miała przekichane, ale uznajmy, że ja będę, nie? No i będzie tryb gracza i fajowsko. <laughs> To ja nie żyję. Teleportowanie. Proszę czekać. Dobrze, dobrze, czekam. Już czekam. Już czekam. Czy ten, kto ma być tym potworkiem, tym odkurzaczem, to już nim jest, czy dopiero po zmianie pogody? <laughs> Ja nie mogę, po zgaszeniu światła to się zmieni. <gasps> Zamknęli nas.
Attention shoppers.
Zamknęli nas. O nie.
Walmart is now closed.
O nie. Ojej, fuj, czy to jest zgniła babeczka? Szansa zabicia 6,1%. Super, to mi poprawia humor. No, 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 no. Nie, nie bierzcie go nawet w moim kierunku. Nawet go nie bierzcie w moim kierunku. Psychopaci. Płatki, grzyby, masło. Płatki, grzyby, masło. Płatki, grzyby, masło. Powinniście tutaj ze mną być i mi pomagać. Masło i patuszki.
O, no na pewno nie. No na pewno nie. Ja tam nie idę po te płatki, na pewno nie. Płatki. Grzyby. Czy to tu było? Nie, to nie było tu. <laughs> Boże, ja nic nie pamiętam. Płatki. Płatki. Płatki są różowe. Płatki. Płatki. To są chyba płatki. Nie, to jest zboże, to jest fasola jakaś. Nie. Nie, tu są płatki. Tu. A to mogę... O, dobra, w ten deseń, okej. I masło, masełko, masło, masełko, masło bardzo drogie jest. Jak wygląda masło, bo już nie pamiętam. Znaczy w grze jak wygląda masło, to jest chyba masło. Tak, dobra. To aż dwie kostki? To będzie z 15 zł. Idę gdzieś tu naokoło. Że niby będę bezpieczniejsza. O, tam były łamane kości. O nie. <laughs> O nie. O nie, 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 o nie, on tam jest. Jak ja mam tam niby przejść? Jak ja mam tam niby przejść? Jak ja mam tam niby przejść? No, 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 no. Płatki, grzyby, masło. Dobra. Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Dobra, teraz tutaj przy ścianie, przy warzywach, okej. Jogurt, chleb i precelki. Chleb. No serio? Jogurt, chleb i precelki. Tak, zapamiętaj to wszystko. Czy to są precelki, czy to są chipsy? To są chipsy. Czy to są precelki? Nie, to jest to samo. <laughs> Ja nie mogę. Dobra, jogurt. To jest chyba jogurt, z tego co pamiętam. Jogurt. Ok. Precle. Ok. Lecimy pod całą ścianę. Lecimy pod całą ścianę. Pod samą ścianę lecimy. O Jezu, boję się. Jogurt, chleb i precelki. Dobra, tam się coś świeci. Ci, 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 ci. Ci, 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 ci. A, jaki spryciarz. Jaki spryciarz. Wyjdź stąd. Czy on się zbugował, czy on po prostu sobie głupa tam pali? No jak ja mam tam przejść do niego? No hej, ja potrzebuję tego czytnika! Dobra, to sobie sprawdzę. Banan, onion, potato. Banan, onion, potato. Banan, onion. Banan, onion, potato.
Banan, onion, potato. Banan, onion, potato. Na, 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 na. Lecę. Lecę na odważnego! Nie, kogo ja oszukuję. Ej, czemu ich jest dwóch? Można mi tak ktoś wytłumaczyć? Czy jeden się po prostu za niego przebrał? Jakby ja nie rozumiem. No fajnie, jak ja mam tam niby przejść do tego czytnika? Jak ja mam tam przejść? Spadaj! Spadaj! On gdzieś jest na moich plecach. No w jaki sposób ja mam się tam dostać, jak on tam stoi? Naj, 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 naj. Będę sobie łaziła po prostu jedną <laughs> drogą. O nie. O nie. No tu jest drugi, no. No nie! Czy wszyscy się wydostali? O co chodzi? Czemu ich jest dwóch? Czy mi się coś zbugowało w grze? Wycofane. Bardzo cena. Dobra, jeżeli on jest zbugowany, to ja mogę sobie tak po prostu tu wejść? O, chyba mogę. Dobra, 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 dobra. Dobra, fajnie, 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 fajnie. No gdzie on jest niby? Gdzie on niby jest? No jak teraz by mnie złapał, to ja bym padła, nie? Znaczy, no na pewno bym padła, jakby mnie teraz złapał. Gdzie jest ten... Jak to się nazywa po polskiemu? Włas! Czy ja tu jestem sama? O! Aaa! No chyba nie! No chyba nie, co to było? Ja cię nie mogę! Co to było? Jest! O Jeny! O Jezu! Ja się zestresowałam. Plus 200 termin ważności, ale fajnie, ale będę świeża teraz przez długi czas. Jestem! Czemu mi się produkty nie wyświetlają na dole? Zdobądź jeden serca z powrotem co 3 minuty. Bardzo ładny polski język. Dobra, no sklep jak sklep. Ej, w ogóle... Czy to jest makaron jakby we współpracy z jedną bardzo popularną firmą napojów? Bo mi to... <laughs> Sorry, ale mi się tak to kojarzy te kolory. I zamykają nas teraz. <gasps> Zamykają nas. O nie, on tam jest. On tam jest, on tam jest, on tam chodzi.
Dobra, idziemy szukać jakiegoś tego. To w końcu mamy gracza? Chyba mamy gracza, nie? Chyba tak, chyba nie jest bot, chyba gracz jest. Gdzie jest jakiś ten? Mi się wydaje, że ja w ogóle bardzo wolno biegnę, nie? O! Ja? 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 Dobra, fajnie, jak się tym steruje? Jak się tym steruje? Przytrzymaj, kliknij na vacuum. Przytrzymaj, kliknij na vacuum. Dobra. Wiecie, że to będzie porażka, bo ja nikogo nie złapię, nie? A, vacuum, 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 vacuum. No dawaj, złap go. Złap go. Złap go! O! Aha, okej. To będzie jakaś porażka, nie? To będzie <laughs> jakaś porażka, to będzie przypał. Ej, słuchajcie, ja muszę mechanikę ogarnąć, bo ja pierwszy raz jestem tym vacuumem. Chodź tutaj, ty mały ty. Chodź tutaj, ty mały ty. Ty gamoniu, ty. Chodź tutaj! Chodź tutaj! Chodź tutaj! Chodź tutaj! Chodź tutaj! Czemu oni mają trzy życia? Czy to jest normalne, że ma się trzy życia? Ech. Chodź tu. Chodź tutaj, ty. Chodź tutaj, ty. Chodź tu. Chodź tu, dawaj, ja cię dorwę. Ja cię dorwę. Ale ten odkurzacz jest kiepski, on w ogóle nie łapie. Chodź tutaj. O, dobra, masz dwa żyćka. Czemu są po trzy życia? O, chodź tutaj. Odkurzacz, chodź. Dawaj, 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 dawaj. No dawaj, czemu mi odkurzacz nie działa? No nie wiem, czy ci skakanie coś pomoże. Chodź tutaj, chodź tutaj. Masz ostatnie życie, chodź tutaj. Ty masz jeszcze trzy. Ciebie trzeba złapać, jak masz jeszcze trzy życia. Chodź tu. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Ja cię dorwę, zobaczysz. Zobaczysz. O. O! Jedź. Ale jestem ładna. Hi. Ale jestem ładna.
Halo? To było 10 sekund? To było bardzo krótkie 10 sekund. O, zjadam, ale Jezu, ale chrupiące kości. Jego szczątki pod moimi mackami. Halo, jest to ktoś? Jest to ktoś? Halo? O, jest. O, dobra. Kolejną chrupnęłam. Jaki zasięg ma ten? Czy oni zwiali? Jaki zasięg ma ten odkurzacz? Czy on w ogóle coś daje? Bo ja mam wrażenie, że nie. O, chodź tutaj. Chodź tutaj, Ruda. No to ty chodź. Chodź, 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 chodź. Dawaj, szybciej, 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 szybciej. Szybciej. A! Dobra. Dobra. A czemu ty masz teraz jakąś ochronę? Nie, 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 nie. Chodź tu. Chodź tutaj, ty. Schrupałam cię. Schrupałam cię. I co, wygrałam czy nie? Znaczy nie, no jedna na pewno uciekła, a reszta nie wiem. Wyczyszczone przedmioty, uciekł jeden. Uciekł tylko jeden! Słuchajcie, udało mi się być odkurzaczem mopem, ale fajnie! Ale fajowsko. Uuu, ten jest straszny. Bardzo mi się podoba mój nowy outfit. Powiedzcie, co myślicie na temat mojego nowego outfitu. Weź schowaj się, ty tabelo jedna. Słuchajcie, kochani, rozegraliśmy 3 rundki. Cześć, lubię koty. Dziękuję wam serdecznie, że byliście ze mną w tym odcinku. Link do gry jak zawsze zostawiam wam w opisie. Zostawiajcie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze. I mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!